Czy kiedykolwiek budziłeś się rano z pytaniem, które bałeś się zadać nawet samemu sobie? Czy to możliwe, że moja męskość już się wymyka? Ten cichy niepokój, który pojawia się, gdy energia nie wraca tak jak dawniej, gdy ogień w środku zaczyna przygasać jak świeca pozostawiona na przeciągu. To nie musi być starość, to może być niewidzialny złodziej, który dzień po dniu wysysa twoją siłę, nie zostawiając żadnych śladów oprócz coraz słabszych impulsów życia. Bo czy to nie dziwne, że to, co zawsze uważaliśmy za niewinne, a czasem wręcz zdrowe, może w rzeczywistości być trucizną, która niszczy fundamenty twojej potencji? Wyobraź sobie napój, który wygląda jak przyjaciel, chłodny, orzeźwiający, codzienny towarzysz. A jednak w jego wnętrzu kryje się mechanizm powolnego osłabiania, tak precyzyjny jak zegar odliczający czas do momentu, gdy pewnego dnia twoje ciało powie dość. Ile razy mówiłeś sobie, to tylko zmęczenie, to normalne w tym wieku. A co jeśli to nie wiek, lecz twoje własne codzienne wybory podkładają ogień pod most, po którym codziennie przechodzi twoja męskość? Co jeśli każdy łyk, każda rutynowa decyzja, zamiast cię wzmacniać, odcina cię powoli od siły, którą zawsze uważałeś za swoją najgłębszą tożsamość? Lekarze rzadko o tym mówią wprost, bo prawda brzmi zbyt brutalnie. Twoja potencja nie ginie nagle, ona krwawi w ciszy, a ty tego nie czujesz. To nie są tabletki, które przywrócą ci młodość, nie są szybkie rozwiązania, które zbudują fundament od nowa. Źródło tkwi głębiej, w tym, co codziennie wkładasz do ust, w tym, co wydaje się tak nieszkodliwe, że nawet nie zastanawiasz się nad konsekwencjami. I właśnie tu kryje się tajemnica, którą poznają tylko nieliczni. Tajemnica, że nie trzeba pogodzić się z gaśnięciem płomienia. Jest sposób, by zatrzymać ten niewidzialny zegar i odzyskać coś, co wydawało się już utracone. Ale zanim usłyszysz, jakie napoje niszczą twoją męskość po cichu, musisz zrozumieć jedno. To, co zaraz odkryjesz, nie jest zwykłą informacją. To jest ostrzeżenie, furtka i szansa. Jeśli ją zlekceważysz, płomień będzie gasnął dalej. Jeśli zostaniesz, zobaczysz to, co wielu mężczyzn wolałoby ignorować aż do ostatniej chwili. Czy zdarzyło ci się spojrzeć w lustro i poczuć, że odbicie już nie odpowiada temu, kim kiedyś byłeś? Że siła, którą nosiłeś w spojrzeniu, w uścisku dłoni, w pragnieniach ciała, powoli zaczyna się rozmywać? To nie jest krzyk starości, to raczej cichy szept, który dzień po dniu przypomina ci, że czas nie pyta o zgodę, a twoje wnętrze zmienia się, nawet jeśli na zewnątrz próbujesz zachować dawną pewność. Zmęczenie, które dawniej znikało po krótkim odpoczynku, teraz wisi na tobie jak ciężki płaszcz. Noce, które miały być regeneracją, stają się polem walki z bezsennością lub niespokojnym snem.
I to poczucie, że twoje ciało nie reaguje tak jak kiedyś, że ogień, który rozpalał się w ułamku sekundy, teraz potrzebuje coraz więcej iskier, a czasem gaśnie, zanim naprawdę zdąży się rozżarzyć. Możesz to tłumaczyć wiekiem, obowiązkami, stresem. I tak, to wszystko ma znaczenie. Ale gdzieś głęboko czujesz, że nie chodzi tylko o to, że jest coś w twojej codzienności, coś, co wpuszczasz do swojego ciała nieświadomie, co podkopuje twoją męskość jak korzenie drzewa, które od lat gniją w ziemi, niewidoczne dla oka. I wtedy pojawia się pytanie, które brzmi jak echo w pustym pokoju. A jeśli to nie ja zawodzę, tylko coś, co mnie po cichu osłabia? Ten głos jest trudny do uciszenia, bo zbyt wiele sygnałów zbiera się wokół. Spadek energii, brak zdecydowania, mniejsze pragnienie, cicha wstydliwość, której nie potrafisz nazwać. Powiedz mi szczerze, czy też to czujesz? Jeśli tak, napisz w komentarzu 1, a jeśli jeszcze udajesz, że to cię nie dotyczy, napisz 2, bo ta rozmowa to nie przypadek i w głębi serca dobrze o tym wiesz. Wyobraź sobie złodzieja, który nie włamuje się w nocy z hukiem, ale przysiada przy tobie codziennie, gdy bierzesz do ręki szklankę. Napełniasz ją czymś, co wygląda znajomo, bezpiecznie, nawet przyjemnie. Pijesz i czujesz ulgę, chwilowe orzeźwienie, jakbyś odzyskiwał fragment młodości. Ale w środku zaczyna działać mechanizm, którego nie słyszysz, nie czujesz, a który powoli rozmontowuje twój fundament męskości. Medycyna nazywa to procesem metabolicznym, zaburzeniem krążenia, hormonalnym rozchwianiem. Ale ty czujesz to inaczej, jakby w tobie gasła lampa, której żarówka jeszcze świeci, lecz prąd dopływa coraz słabszy. Twoje naczynia krwionośne, twoje hormony, twój układ nerwowy. To nie są abstrakcyjne pojęcia, to kanały, przez które płynie twoja siła, twoja pewność, twoja zdolność, by stanąć przed kobietą i samym sobą bez wstydu. I właśnie te kanały atakowane są nie mieczem, nie chorobą nagłą, ale małymi dawkami tego, co wydawało się zawsze neutralne. Napój, który pijesz dla zdrowia, może być jak rdzawy gwóźdź wbijany powoli w belkę, na której wspiera się twój dom. Nic nie widać, aż pewnego dnia cała konstrukcja zaczyna się chwiać. Może już zauważyłeś, że twoje ciało wysyła sygnały ostrzegawcze. Trudniej utrzymać koncentrację, trudniej poczuć spontaniczne pragnienie, trudniej zachować tę pewność, którą kiedyś brałeś za pewnik. Ilekroć mówisz sobie, że to normalne, oswajasz złodzieja, który odbiera ci to, co najcenniejsze. Czy ty też miałeś wrażenie, że coś codziennego, coś zwyczajnego zaczyna obracać się przeciwko tobie?
Jeśli tak, napisz w komentarzu tak, a jeśli jeszcze w to wątpisz, napisz nie. Bo dopiero gdy przyznasz przed sobą, że wróg może siedzieć przy twoim stole, zaczynasz widzieć prawdę. A co jeśli to, co od lat uważałeś za sprzymierzeńca, jest w rzeczywistości cichym mordercą twojej męskości? Wyobraź sobie napój, o którym wszyscy mówią, to dobre dla ciebie, to dodaje energii, to poprawia zdrowie. Reklamy, lekarze, znajomi, wszyscy powtarzają tę samą mantrę, a ty pijesz, wierząc, że to część troski o siebie. Ale twoje ciało nie słucha reklam, ono zna prawdę, którą często odkrywa się zbyt późno. Wewnątrz ciebie zaczynają się procesy, które nie mają nic wspólnego z siłą i odnową. Zamiast tego pojawia się chaos. Hormony, które powinny cię wspierać, zaczynają się gubić. Naczynia, które miały przewodzić moc, zwężają się jak rury zatykane rdzą. I wtedy to, co miało dać ci energię, odbiera ci ją kawałek po kawałku, zostawiając tylko frustrację i pytanie, dlaczego nie działam tak jak dawniej? Czy widzisz ironię? To nie alkohol, nie papierosy, nie coś, co łatwo potępić. To coś znacznie bardziej podstępnego, bo ukrytego pod maską normalności. I właśnie dlatego tak trudno uwierzyć, że źródło twojego cichego upadku stoi na półce twojej kuchni albo w sklepie za rogiem. Możesz zrzucać winę na wiek, na stres, na przemęczenie, ale gdy przyjrzysz się uważnie, zauważysz wzór. Im więcej tych codziennych, niewinnych łyków, tym mniej energii, tym mniej pewności, tym mniej życia w tobie. To nie przypadek, to systematyczna erozja. Czy jesteś gotów przyznać, że to, co wydawało się twoim przyjacielem, może być twoim wrogiem? Jeśli czujesz ten niepokój, napisz w komentarzu „widzę”. Jeśli wciąż odpychasz tę myśl, napisz „nie widzę”. Bo tylko konfrontując się z tym szokiem, możesz zacząć odzyskiwać kontrolę. Jak nazwać to uczucie, kiedy twoje ciało nie odpowiada tak, jak kiedyś? Gdy stoisz naprzeciw kobiety, a w twojej głowie pojawia się cień wątpliwości. Czy dam radę? Czy wystarczy mi siły? To nie jest tylko kwestia fizjologii. To echo wewnętrznej bitwy, w której twoja młodość ściera się z czasem, a twoje pragnienia zderzają się ze strachem. Zmęczenie, brak zdecydowania, nocne wybudzenia, coraz mniejsza ochota. Te objawy to nie drobiazgi, które można zignorować. To sygnały ostrzegawcze, czerwone lampki zapalające się w twoim wnętrzu, ale nie krzyczą one głośno. One migają cicho, jakby chciały ci powiedzieć: spójrz na nas, zanim będzie za późno. I wtedy pojawia się wstyd, którego nie potrafisz nazwać. Wstyd, że twoje ciało wymyka się spod kontroli. Wstyd, że tracisz coś, co definiowało cię przez całe życie. To uczucie, którego nie wyznasz przy stole, nie powiesz kumplowi, nie przyznasz nawet przed lekarzem. To zostaje w środku, jak ciężar, który dusi od środka i odbiera ci radość bycia sobą, a jednocześnie wiesz, że to nie jest twoja wina.
Bo gdzieś w tej codzienności, w prostych wyborach, w napojach, które traktowałeś jak oczywistość, czai się źródło tego osłabienia. I kiedy to rozumiesz, gniew miesza się z lękiem. Dlaczego nikt mi o tym wcześniej nie powiedział? Ile lat straciłem, pijąc to, co odbierało mi życie? Powiedz szczerze, czy też miałeś te ciche chwile wstydu, których nikt nie widział? Jeśli tak, napisz rozumiem. Jeśli wolisz ukrywać je dalej, napisz milczę. Bo ta decyzja nie jest już tylko o tobie. To walka o twoją tożsamość, twoją przyszłość i twoją siłę. A może to wszystko nie jest jeszcze przesądzone? Może ogień, który przygasł, wciąż tli się w głębi, czekając na iskrę, która rozpali go na nowo. Bo jeśli to, co powoli odbierało ci siłę, kryje się w twoich codziennych wyborach, to znaczy, że ta sama codzienność może stać się twoją bronią. Nie potrzebujesz cudów ani niebieskich tabletek. Potrzebujesz prawdy i odwagi, by spojrzeć tam, gdzie nikt wcześniej nie kazał ci patrzeć. Nauka mówi jasno: twoje hormony, twoje krążenie, twoja energia to nie są dary, które raz utracone nigdy nie wrócą. To układy, które można odblokować, przywrócić, nakarmić na nowo. Ale zanim to zrozumiesz, musisz zobaczyć, co je zatruwa. Bo dopiero gdy poznasz wroga, możesz podjąć walkę o siebie. Wyobraź sobie moment, w którym znów czujesz się pewny. Nie dlatego, że maskujesz problem szybkim środkiem, ale dlatego, że twoje ciało naprawdę odzyskało siłę. Wyobraź sobie spojrzenie w oczy kobiety bez wstydu, bez obaw, z tą samą pewnością, którą miałeś, gdy życie dopiero się zaczynało. To nie jest iluzja. To jest droga, którą niewielu wybiera, bo niewielu ma odwagę zmierzyć się z prawdą. I wiesz, co jest najtrudniejsze? Że rozwiązanie często leży w rzeczach tak prostych, że aż trudno w nie uwierzyć. Nie w drogich terapiach, nie w skomplikowanych procedurach, ale w decyzjach podejmowanych każdego dnia. W napojach, które wybierasz, w tym, czym karmisz swoje wnętrze. To tam kryje się tajemnica, niewidoczna, ale potężna. Czy jesteś gotów sięgnąć po ten klucz, nawet jeśli wymaga to obalenia wszystkiego, w co wierzyłeś do tej pory? Jeśli tak, napisz w komentarzu: idę dalej. Jeśli jeszcze się wahasz, napisz: czekam. Bo od tego momentu twoja droga będzie już inna. Pytanie tylko, czy wybierzesz ją teraz, czy za kilka lat, gdy płomień zgaśnie niemal całkowicie. Wyobraź sobie, że całe twoje życie sprowadza się do kilku pozornie niewinnych decyzji. Że nie utrata siły jest wyrokiem, ale konsekwencją cichych wyborów, powtarzanych dzień po dniu. Jakbyś codziennie podpisywał niewidzialny kontrakt, w którym oddajesz fragment swojej męskości w zamian za chwilowy komfort. I dopiero teraz odkrywasz, że rachunek, który płacisz, jest o wiele wyższy niż kiedykolwiek sądziłeś. Bo nie chodzi tylko o erekcję, o energię, o chęć. To wszystko są symbole, zewnętrzne oznaki tego, co naprawdę się dzieje.
To twoje ciało mówi ci, że traci równowagę, że fundament się kruszy. Ale ciało nie krzyczy, ono szepcze. A ty możesz ten szept zignorować albo wreszcie go usłyszeć i zrozumieć, że stoi przed tobą droga, której większość mężczyzn nigdy nie odważa się przejść. Zadaj sobie pytanie. Co jeśli to, co zawsze uważałem za zdrowe, jest tym, co zabija mnie od środka? To pytanie nie jest wygodne. To pytanie boli. Ale tylko ono otwiera drzwi do odpowiedzi, której szukasz od lat. Odpowiedzi, która może zatrzymać czas nie na papierze, nie w obietnicach, ale w twoim własnym ciele, w twojej własnej sile. I właśnie teraz stoisz na granicy. Możesz wyłączyć ten głos, wrócić do codzienności i udawać, że nic się nie dzieje. Albo możesz zostać i zobaczyć to, co za chwilę ujawnię. 5 napojów, które po cichu niszczą twoją potencję. 5 codziennych pułapek, które stoją na straży twojego upadku, choć wyglądają jak niewinne wybory. Powiedz mi w komentarzu, czy masz odwagę usłyszeć tę prawdę? Jeśli tak, napisz „chcę wiedzieć”. Jeśli nie, napisz „boję się”. Bo to, co za chwilę odkryjesz, nie jest tylko wiedzą, to jest klucz do twojej przyszłości, twojej męskości i twojego życia. Ciało, które starzeje się w ciszy, nie jest tylko zbiorem mięśni i tkanek. Jest księgą wspomnień, w której każdy rozdział zapisany jest potem, pragnieniem i walką. A kiedy płomień zaczyna przygasać, to nie tylko biologia traci swoją siłę, to całe twoje ja pyta, czy jeszcze jesteś tym samym człowiekiem, którym byłeś, gdy świat dopiero stawał przed tobą otworem. Zmęczenie, brak pewności, chwile wstydu, one nigdy nie były tylko objawami. Były znakami, że wewnętrzny zegar odmierza czas szybciej, niż chciałeś to przyznać. I choć na zewnątrz próbujesz zachować tę samą twarz, wewnątrz wiesz, że coś się zmienia. Ale w cieniu lęku rodzi się też pytanie, które pali od środka. Czy mogę to zatrzymać? Bo nawet gdy ogień przykrywa popiół, w jego wnętrzu wciąż tli się iskra. Nawet gdy korzenie drzewa wydają się obumarłe, w ziemi wciąż drzemie życie, gotowe przebić się przez kamień. Nawet gdy serce bije ciężej, bije wciąż, jakby nie chciało pozwolić, byś zapomniał, kim jesteś naprawdę. To nie jest zakończenie. To dopiero początek rozmowy, którą toczysz z samym sobą. Wybór, czy pozwolisz, by czas pisał twoją historię samotnie, czy weźmiesz pióro w swoje ręce. I choć 5 napojów ujawnionych tutaj to tylko fragment układanki, prawdziwa siła budzi się wtedy, gdy widzisz, że wciąż możesz sięgnąć po więcej. A prawda, którą powinieneś zapamiętać, jest prosta. Płomień nie gaśnie sam, gaśnie tylko wtedy, gdy przestajesz go chronić. Jeśli ten głos poruszył coś w tobie, pozwól, by nie został w ciszy. Zostaw swój ślad w komentarzu, podziel się tym z innymi i zostań z nami, bo ta droga nie kończy się tutaj, a dopiero się otwiera.